Obsługa była na wysokim e, poziomie. Mm, Tak naprawdę wszystko załatwiliśmy w kilka dni, w teorię, zapłatę. E, Zacząłem kurs praktycznie tydzień po zapisaniu.
Ogólnie biuro dla mnie jest super. Z tego względu, że jeżeli chodzi o termin, żeby zmienić sobie na inny, miałem akurat wczoraj taką, taką sytuację, to nie było żadnego problemu, dostałem chyba z pięć czy sześć telefonów, żeby to jakoś fajnie ustawić i żeby to było pode mnie.
Z tak rzetelnym biurem się nie spotkałem. Naprawdę o co się nie zwróci człowiek, no to tak naprawdę odpowiedź jest, jest natychmiastowa praktycznie, więc...
Są tak konkretne, że jak w środę przyniosłem P K K, to zostałem zapisany na piątek na egzamin i pojechałem, go zdałem. Po prostu uwierzyły we mnie i kazały mi tam jechać. Pouczyłem się łącznie jakieś sześć i pół godziny, zrobiłem samą naukę, z czego pojechałem na egzamin i zaliczyłem go za pierwszym.
Dziewczyny naprawdę bardzo fajnie, bardzo fajne mają podejście i bardzo fajnie, sprawnie wszystko organizują. Także ja, ja jestem bardzo zadowolona, bo czas droższy od pieniędzy.
Informacje są bardzo rzetelne, a ja też jestem trochę trudnym klientem, bo ja tam wparowałem, powiedziałem, że potrzebuję ekspresowego kursu na kategorię A i to wszystko zostało mi objaśnione, co mam po kolei robić. I już jestem, do, minął tydzień, odkąd jestem na kursie, a już zdałem teorię, egzamin.
Nie miałam żadnych jakichś tam problemów z panią Sylwią. Bardzo fajna dziewczyna, można pogadać nie tylko na temat <laughs> motocykli.
Mam do przejeżdżenia dwadzieścia godzin. Poszedłem do biura i wspólnie z Sylwią ustaliliśmy mój grafik już na dwanaście godzin, bo to mi zależy na tym, żeby zrobić jak najszybciej.
Zawsze wszystko było na czas, do Sylwii zawsze można zadzwonić o każdej porze, zawsze znajdzie czas, żeby porozmawiać. Jeśli o to chodzi, to super.
Jest bardzo miła i sympatyczna, także e, jestem pod wrażeniem. Miałam wszystko, e, jazdy umawiane, od razu dostawałam es em esem, kiedy są jazdy, e, zapisanie na egzamin też dostałam wszystkie e, namiary, co mam wziąć, gdzie mam się zapisać. E, I w-, także, także tu nie było żadnego problemu.
Cena idzie razem z jakością i myślę, że warte są każde pieniądze, żeby też te marzenia spełnić.
Mi się wydaje, że jest okej. Co do, co do placu, co do y, tych y, nauczycieli, że tak powiem, to jest, wszystko jest okej.
Według mnie cena jest y, zbyt niska za tak przekazaną wiedzę i, i tak naprawdę za możliwość jazdy na, no tak naprawdę na nowych maszynach.
No jest okej, tak jak się rozglądałam po rynku, to jest po prostu okej. Tak jak powinna być, ani za niska, ani za wysoka.
Myślę, że adekwatna. Kurs przyspieszony jest trochę droższy, a też mam rozeznanie co do cen w Warszawie jest dużo drożej.
Mi się wydaje, że jest potrzebne, bo dużo młodych ludzi nie ma oczywiście takiej dużej gotówki, żeby od razu zapłacić za kurs.
Ja robiąc kiedyś B, tak samo nie było kiedyś P U, ale korzystałem z systemu ratalnego, też bez, bezprocentowego i to zdało egzamin. Dla, dla mnie to jest na plus jak najbardziej dla tych, którzy chcą zacząć swoją karierę z prawa jazdy.
Ja uważam, że jest w porządku, bo niestety nie wszystkich stać, żeby od razu sobie zapłacić, przypuśćmy, z góry dwa i pół tysiąca złotych za, za kurs, no nie?
Nie, że spoko opcja, to wtedy można spełnić swoje marzenie, e, rozkładając je na raty.
Że to jest bardzo dobry, dobre rozwiązanie, bo nie wszystkich stać wywalić taką kwotę, tak? Bo to nie jest mała kwota, prawdę powiedziawszy. Także to jest bardzo dobre rozwiązanie.
W dzisiejszych czasach jeszcze przy tej inflacji, no to wiadomo, tak wyłożyć od razu całą sumę nie jest y, łatwo, tak? Y, Więc y, można sobie nie tylko na dwie raty, ja to sobie tam trochę tu, trochę tak zapłaciłam. Na początku to w ogóle nie płaciłam, tylko jakąś zaliczkę wpłaciłam, a teraz już zakończyłam kurs, więc uregulowałam wszystko i do teraz jeżdżę na dodatkowych lekcjach, tak? Już wykupuję.